Cześć, tu Diana Litwin Dolezińska. Pomagam organizować finanse. Od ponad dziesięciu lat zajmuję się finansami zawodowo, a prywatnie jeszcze dłużej. Od kilku lat prowadzę blog Pieniądz jest Kobietą oraz grupę wsparcia finansowych kobiet pod taką samą nazwą jak ten kanał, czyli Finanse w świecie Kobiet. I witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem promotorką racjonalnego wydawania oraz zarządzania swoimi finansami, a także mamą i żoną. Zajmuję się również komunikacją w mediach społecznościowych i marketingiem online. Prowadzę własną firmę. Uważam, że rozmowy o pieniądzach są tak samo potrzebne jak każdy inny temat. Chętnie podzielę się z Tobą moimi sposobami na lepszą organizację finansów, zwiększanie zarobków i rozwój osobisty. Podjęłam się zadania bycia trenerem finansowym. Na moich kanałach, w tym tutaj na tym kanale na YouTubie Finanse w świecie Kobiet, chętnie dzielę się różnymi finansowymi trikami i uczę. Pod linkami znajdziesz bezpłatne narzędzia, które możesz pobrać już teraz. Pomogą Ci one stać się osobą bardziej dbającą o swoje finanse. Zasubskrybuj koniecznie mój kanał, zapisz się również na newsletter, zostań ze mną na dłużej. Pięknego dnia Ci życzę.